W Instytucie Wzornictwa Przemysłowego dobiega właśnie końca kolejna edycja studiów podyplomowych Total Design Management, wspólnie organizowanych przez Instytut i Szkołę Biznesu Politechniki Warszawskiej. Jej ostatnim akcentem będzie uroczyste wręczenie dyplomów naszym studentom. Miniony rok był dla nas wyjątkowy. Studia wystartowały zgodnie z planem, ale w tej nowej, pandemicznej rzeczywistości trzeba było tak zmodyfikować kalendarz kolejnych zajęć, by bez uszczerbku na ich zawartości merytorycznej móc doprowadzić projekt do finału. I szczęśliwie nam się to udało. Wszystkie zajęcia warsztatowe zrealizowaliśmy w trybie stacjonarnym z zachowaniem wymogów bezpieczeństwa. Zapytamy dzisiaj naszych studentów o ich spostrzeżenia i wrażenia po ukończonych studiach, jak będą je wspominali, także o to, jak pracowało im się podczas zajęć zarówno tych stacjonarnych, ale i zdalnie w ramach współpracy w interdyscyplinarnych zespołach projektowych.
To są bardzo takie ciekawe studia ze względu na interdyscyplinarność, tak, na interdyscyplinarność i tematów, łączenia projektowania wraz z zagadnieniami biznesowo-marketingowymi, jak i z osób, które się tutaj znajdują, ponieważ właśnie te studia łączą, to przyciągają osoby z bardzo różnych kierunków, z bardzo różnych zainteresowań i zawodów i jakby pozwala to na burzę mózgów i jakby takie kontakty, których ciężko zwykle złapać je, dlatego że po prostu są bardzo różne punkty widzenia dzięki temu.
Taka pierwsza refleksja po studiach to, że za krótko. Zajęcia, szczególnie ta warsztatowa część, ilość interakcji, wiedzy pozyskanej nie tylko od wykładowców, ale od kolegów i koleżanek z grupy. Wydaje mi się, że troszeczkę jeszcze czas musimy sobie to wszystko poukładać. Ja gdyby mi Państwo powiedzieli, że mogę za miesiąc przyjść jeszcze na dodatkowe warsztaty, to na pewno bym przyszła. <laughs>
Bardzo ciekawe doświadczenie. Jestem absolwentem kierunku wzornictwo przemysłowe. Uważam, że jest to ciekawe poszerzenie wiedzy skupione w zasadzie na biznes i generowanie, projektowanie, uwzględniając aspekty biznesowe. Nie tyle odpowiedź formy i kształtu dla samego projektu, co po prostu definiowanie i briefowanie już rdzenne, że powiedzmy, po prostu taki model biznesowy. Kolejny etap studiów byłby dość ciekawy w momencie, kiedy sprawdzilibyśmy wykorzystaną, zdobytą wiedzę w czasie studiów w praktyce i to pozwoli gdzieś tam rozwinięcie tego, co po prostu zdobyliśmy tutaj w ramach tych studiów. Uważam, że to jest bardzo ciekawe i na pewno warto zainwestować swój czas w zdobywanie, poszerzanie wiedzy zdobytej na pierwszym etapie kursu.
Sytuacja epidemiologiczna, myślę, że wpłynęła w dużym stopniu w ten sposób, że musieliśmy nauczyć się wykorzystywać te dostępne narzędzia komunikacji. Jest teraz bardzo wiele dostępnych kanałów komunikacji i to jakby bardzo nam ułatwiło pracę. Moja grupa miała ten plus, że po prostu dobrze zsynchronizowaliśmy się, mieliśmy jakby cykliczność komunikacji i to pozwoliło nam utrzymać takie tempo pracy nad naszym projektem.
Jeśli chodzi o studiowanie w COVID-zie, to jesteśmy bardzo wdzięczni Instytutowi Wzornictwa Przemysłowego za warunki, które nam zapewnił, możliwość odbycia części warsztatowej na żywo w sposób stacjonarny na dużej sali wystawowej z zachowaniem odległości, ze sprzętem, bez pominięcia tego najważniejszego elementu uczenia się od samych siebie. Mi się wydaje, że to jest taka największa wartość, którą wynieśliśmy z tych studiów.
Zakończyliśmy kolejną edycję studiów podyplomowych Total Design Management. Muszę powiedzieć, że jesteśmy wyjątkowo zaskoczeni i efektami, i zaangażowaniem studentów. Muszę powiedzieć jako projektant, że są to studia wyjątkowe z uwagi na to, że działamy na prawdziwych przypadkach. Projektujemy czy prowadzimy pracę dla prawdziwych firm, które zgłaszają się z prawdziwymi problemami. W tym roku sytuacja była wyjątkowa, ponieważ te problemy częściowo dotyczyły pandemii. W związku z tym tym bardziej czuliśmy się i zmotywowani, i potrzebni. Efektem tego są wyjątkowe wyniki, wyjątkowe rozwiązania, wyjątkowy stopień innowacji, pomysłowości, ale też rzetelności wykorzystania realnej wiedzy, którą dostarczyły zarówno firmy, jak i badania, które w trakcie procesu projektowego były zbierane z rynku.
Dopiero połączenie wiedzy i doświadczenia daje mądrość, przypomniał mi w ostatnim swoim artykule profesor Hausner. Myślę, że nasze studia Total Design Management pozwalają nam ćwiczyć, zbliżać się do tego, żeby osiągnąć ten cel. Tegoroczna edycja była trudna z oczywistych powodów, ale była także trudna z tego powodu, że tak się złożyło, że nasi słuchacze mieli szczególnie trudny zestaw zadań do realizacji. Zrobili to znakomicie. Bardzo, wydaje mi się, skutecznie zrozumieli proces wdrażania nowego produktu. Sądzę, że następna edycja będzie równie ciekawa i równie interesująca.